Na pulpicie programu widzimy przypomnienia dotyczące najważniejszych spraw, którymi powinniśmy się zająć. Z tego poziomu możemy wejść do odpowiedniego miejsca w programie i podjąć niezbędne działania. Co ważne, możemy dowolnie ustawić, na ile dni wcześniej mamy otrzymywać przypomnienia, aby przygotować nową umowę dla pracownika, dać odpowiednią ilość czasu pracownikowi na wykonanie badań, czy zaplanować szkolenia BHP. Dodatkowo dysponujemy mechanizmem alarmów, który pozwala nam ustawić różnego rodzaju przypomnienia dotyczące wybranych pracowników. Korzystając z RAKS-a nie musimy sami pamiętać lub zapisywać z boku na kartce, kiedy i który z pracowników ma nam dostarczyć na przykład zaświadczenie o odbytym szkoleniu. Korzystając z mechanizmu alarmów, program przypomni nam o tym bez naszej interwencji. Co więcej, mamy możliwość zbiorczego zarządzania własnymi alarmami, co znacznie ułatwia pracę, gdy w naszej firmie jest zatrudnionych wielu pracowników, a my musimy pamiętać o bardzo wielu sprawach jednocześnie.